Dzień dobry, poranne pytania Radia Olsztyn. Aleksandra Skrago przy mikrofonie, a ze mną w studiu Justyna Szostek, dyrektor Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam również słuchaczy.
Spotykamy się na niedługi czas przed uruchomieniem bonu turystycznego warmińsko-mazurskiego. Mamy już szczegóły takie techniczne dotyczące tego, jak to ma wyglądać. Zacznijmy od tego, kiedy taki bon będzie.
dwudziestego siódmego września, to jest dzień, Światowy Dzień Turystyki, został ustalony jako moment startu generowania bonów. Także można powiedzieć, że wtedy ten program startuje. W tej chwili trwają przygotowania systemu, który będzie obsługiwał ten bon, bo pamiętajmy, że bon to nie tylko generowanie bonu, ale również umieszczenie bazy noclegowej. Także lada chwila, można powiedzieć, bo w końcówce sierpnia rozpoczniemy nabór obiektów, które będą zainteresowane, oczywiście z Warmii i Mazur, no, obiektów noclegowych, które będą zainteresowane uczestnictwem w tym programie.
Pierwsze pytanie, które się nasuwa, to dlaczego dopiero końcówka września? Wydawałoby się, że sezon turystyczny to jednak bardziej kojarzymy z latem.
Jak najbardziej i to lato, może nie w tym roku, zawsze generuje nam turystów, jednak historycznie rzecz ujmując i um, krajobrazowo jesteśmy tym właśnie krainą, która jest kojarzona z, wybitnie z sezonem letnim i dlatego zamysłem całego tego przedsięwzięcia jest przedłużenie sezonu, pokazanie, że jesteśmy też atrakcyjną destynacją właśnie po sezonie głównym, tak? Czyli w październiku, w listopadzie do połowy grudnia, bo nie każdy chce wypoczywać wtedy, kiedy są tłumy u nas, bo tak naprawdę wakacje kojarzą się u nas z tłumami.
Oby tak było, nie zawsze jest, jak już wspomniałyśmy, ale do tego tematu jeszcze wrócimy. Bon będzie na co tak naprawdę? W jaki sposób one mają funkcjonować? Jaka to będzie dopłata i do jakiego rodzaju usług turystycznych?
Będą trzy rodzaje dopłat, trzy wysokości, przepraszam. dwieście, trzysta, pięćset złotych, w zależności od tego, jaki rodzaj bazy noclegowej, obiektu noclegowego dana osoba, która będzie generowała ten bon, wybierze, to taką opłatę będzie mogła dostać. Dla przykładu pięćset złotych dopłaty będzie obejmowały hotele trzy, cztero i pięciogwiazdkowe.
Ten najwyższy standard.
Najwyższy standard, dokładnie, i wymogiem też przy rezerwacji i otrzymaniu jakby realizacji bonu jest rezerwacja minimum dwóch noclegów, także takie są podstawowe, można powiedzieć, warunki, jeżeli chodzi o skorzystanie z wygenerowanego, wygenerowanego bonu.
Mhm. To mi przypomina to, co się działo i, i dzieje ciągle w województwie podlaskim, naszym sąsiednim, bo tam także taki bon turystyczny został uruchomiony. Czy pani zdarzyło się próbować taki bon zdobyć?
Tak.
Z sukcesem?
<laughs> Nie, bez sukcesu.
No właśnie, dlatego o to pytam.
<laughs> pierwszego czerwca tak miałam. pierwszego września również spróbuję, bo uważam, że należy próbować. Jest to swego rodzaju taki, można powiedzieć, konkurs, w cudzysłowie oczywiście, ale bardziej kto pierwszy, ten lepszy i to zresztą też regulaminy będą określać, bo pula środków jest ograniczona.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Dla przypomnienia jest to dwa miliony złotych.
W związku z tym na pewno nie starczy dla wszystkich, którzy będą chcieli wygenerować. Natomiast powiem w ten sposób, jest to dla nas program pilotażowy. I kolejne akcje, jeżeli będą, również będą zakładały właśnie wspomaganie tego sezonu, znaczy tego czasu poza sezonem głównym, czyli będą jeszcze kolejne możliwości, żeby taki bon wygenerować.
No ale skoro ten system w Podlaskim jest taki, powiedzmy, trudny dla użytkowników, nie do końca przyjazny, no bo jednak te bony się rozchodzą w ciągu kilku minut, więc tak naprawdę się zarejestrować, tam zdobyć ten bon, no to trzeba mieć spore umiejętności. Może jednak należałoby poszukać innego systemu. Nie uważa pani, że może coś w jakiś sposób przyjaźnie podejść?
Dlatego też mamy trochę inne podejście aniżeli na Podlasiu, mianowicie będzie różnica jak najbardziej, mianowicie od dwudziestego drugiego września w system cały, jeżeli chodzi o obsługę bonu, będzie umożliwiał osobom, które będą chciały wygenerować bon, założenie swojego konta w systemie, gdzie będzie trzeba wpisać podstawowe dane, bo wiadomo, jeden operuje szybciej w internecie, wpisuje swoje dane, drugi, druga osoba wolniej.
Mhm. Czyli będzie różnica jakaś. Mhm.
I w związku z tym chcemy dać możliwość kilku dni, żeby te osoby, które są za, będą zainteresowane w dniu dwudziestego siódmego, żeby wygenerować ten bon, żeby założyły swoje konto. I w momencie, kiedy będzie ten dwudziesty siódmy, ten dzień W, nazwijmy to, wówczas będzie wystarczyło dopisać dane, prawdopodobnie będą to dwie informacje. Zmierzamy do jak zminimalizowania tego uzupełnienia właśnie już w dniu dwudziestego siódmego, co na pewno ułatwi i nie będzie tak stresogenne dla osób, które będą chciały po prostu wygenerować bon.
Bony ruszają pod koniec września, a do kiedy będzie czas na wykorzystanie takiego bonu?
Wykorzystanie będzie obejmowało w sumie dwa i pół miesiąca, to będzie październik, listopad i do połowy grudnia.
No i co dalej? Mówiła pani o tym, że to pilotaż, czyli spodziewamy się, że od nowego roku będzie kolejny taki program?
Tak. Pilotaż kończy się właśnie w połowie grudnia, potem przychodzi czas na podsumowanie, rozliczenie, a, a kolejne w planach jest po feriach zimowych, bo znowu przychodzą ferie zimowe, które też są pewnym elementem, który jest u nas już realizowany, tak? Czyli goście również przyjeżdżają w okresie feryjnym do nas w większej ilości. Natomiast ten najsłabszy punkt tak naprawdę zaczyna się po feriach zimowych i kończy się w majówkę, bo później ten sezon zaczyna się po prostu rozkręcać. Czy to będzie stricte tylko po, czyli w okolicach marzec, kwiecień, czy może jeszcze w maju? Trudno mi na ten moment powiedzieć, bo tak jak mówię, najpierw musimy zobaczyć, jak ten pierwszy pilotaż nam pójdzie.
I te bony, które będą później, one nie będą obejmować czasu wakacji?
Nie.
Mhm, czyli
Przynajmniej na ten moment jest to założenie, żeby to było właśnie wydłużenie sezonu Przedłużenie, bo wszyscy mówimy o tym, że turystyka jest dla nas ważna. Oczywiście, że tak. Natomiast patrząc na inne regiony, chociażby na przykład Małopolskę, Zakopane i okolice, to są, to jest region, w który czerpie z korzyści, jeżeli chodzi, zarabia na turystyce, w okolicach dziewięciu miesięcy w roku. My w ciągu trzech, czterech miesięcy w roku nie jesteśmy w stanie zarobić, mówię tak, my w sensie jako branża turystyczna oczywiście. I w związku z tym jest też ta potrzeba pokazywania, że u nas też można wypoczywać poza sezonem, tak? Co prawda nie mamy gór, nie mamy śniegu, chociaż z tym śniegiem w górach polskich już też różnie bywa. Natomiast no, chodzi o przekierowywanie po prostu też zainteresowania i postrzegania mm, <clears throat> atrakcyjności, tym bardziej, że seniorzy na przykład częstokroć, czyli osoby po prostu już dojrzałe, częstokroć nie są uwiązane tylko i wyłącznie okresem wakacyjnym czy feryjnym, jeżeli chodzi właśnie o wyjazdy z dziećmi, tylko nawet wręcz szukają innych możliwości. Taki zresztą ruch też na przestrzeni lat um, obserwujemy, że w, czy nawet w maju, czy w wrześniu do nas przyjecha- przyjeżdżają świadomi, dojrzali, aktywni bardzo często turyści, bo coraz więcej osób dojrzałych i seniorów jest bardzo aktywnych.
Kończąc jeszcze wątek bonu, dwa miliony złotych będzie kosztowała ta pilotażowa wersja. Kto za to płaci?
Środki są przekazane przez marszałka naszego, przez Urząd Marszałkowski. Zresztą inicjatywa cała właśnie też pomysł na realizację tego programu właśnie tam się pojawił. Natomiast my jesteśmy organizatorem technicznym tego całego wydarzenia.
Jasne. No, zamierzenie jest takie, by, tak jak powiedziała pani, przedłużyć ten sezon turystyczny, ale myślę, że wielu przedsiębiorców, którzy działają w branży turystycznej, chcia-, chciałoby, żeby już ten sezon się dawno zakończył, żeby zacząć na nowo. No, pogoda sprawiła, że niestety jest o wiele mniej turystów niż pozwoliłoby nawet na przetrwanie wielu firm turystycznych.
Tak. Ja myślę, że jeszcze nie jest ostatni dzwonek, nie zadzwonił, jeżeli chodzi o sezon. Idzie teraz ładniejsza pogoda. Oczywiście sierpień nie nadgoni nigdy lipca i czerwca. De facto sezon, taki pełen sezon, to jest lipiec i połowa sierpnia, o czym też bardzo często nie, nie zapomina się powiedzieć, więc jeszcze naprawdę jest tego trochę czasu, żeby nadgonić. Wrzesień, jeżeli będzie ładny, to też na pewno będzie to przynajmniej tych weekendowych turystów zachęcać, żeby przyjeżdżać. Tym bardziej, że tak jak statystyki, które na przykład prowadzi Centrum Informacji i Promocji Turystycznej w Giżycku, wyraźnie jest pokazywany trend, że te nasze przyjazdy do nas ulegają skróceniu po prostu.
Mhm.
Kiedyś to było dwa tygodnie, później tydzień, cztery dni, teraz trzy dni na weekend.
Na weekend.
Dużo też zależy od, od pogody i oczywiście czasu, czasu wolnego. Niemniej jednak na pewno te podmioty, które mają zabezpieczone atrakcje u siebie, takie można powiedzieć W zamknięciu, czyli hotele, które mają czy baseny, czy jakieś inne aktywności, one nie odczuwają aż tak bardzo spadku turystów, jak firmy, które świadczą tak zwane usługi outdoorowe, tak, czyli kajaki, czyli wypożyczenie kajaków, czyli wypożyczenie rowerów. Ja też jestem, oprócz tego, że odpowiadam za promocję w Regionalnej Organizacji Turystycznej, jestem też przewodnikiem turystycznym, więc też obserwuję pewne trendy, pewne inne zachowania u turystów, które wcześniej były inne. Przykład z życia wzięty. Mam przyjemność oprowadzać w niektórych hotelach w weekendy na przykład gości, bo mają w pakiecie po prostu pobytowym spacer z przewodnikiem. I jeszcze trzy cztery lata temu, kiedy padał deszcz albo była taka niemrawa pogoda, to nikt z gości nie przychodził. Tak? Gdzieś się zaszywali w pokojach, szli na basen.
Mhm.
Natomiast w tej chwili wręcz odwrotnie jest. Czyli jak jest ładna pogoda, to ja nie mam kogo oprowadzać, tak? Bo albo przyjdą dwie osoby, bo ludzie korzystają z pogody, a jak jest taka no, nieprzyjemna, nawet i deszczowa, bo zdarzało mi się w deszczu oprowadzać gości, to jest tych ludzi po prostu więcej. Czyli te osoby jak przyjeżdżają, no też starają sobie radzić po prostu z tą pogodą w inny sposób, aniżeli kiedyś. Także trendy się zmieniają znacznie szybciej niż kiedyś i, i, i te reakcje nasze też powinny być. Nie zawsze są w stu procentach od razu możliwe, natomiast no, mamy po prostu swego rodzaju, można powiedzieć, ćwiczenia ostatnimi czasy, jak można by było elastycznie, szybko zareagować w razie po prostu chociażby na przykład niepogody.
Oby te ćwiczenia przyniosły dobre skutki, no bo mamy tak naprawdę niewiele tych atrakcji przeciwdeszczowych czy deszczoodpornych w naszym regionie. Pewnie to też mogłoby się zmienić. Ale to rozmowa być może na inną okazję.
Dokładnie.
Za dzisiaj dziękuję. Justyna Szostek, dyrektorka Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, była naszym gościem.
Dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i zapraszam nawet w niepogodę na Warmię i Mazury oczywiście.
Zawsze pięknie.
Dzięki.
Aleksandra Skrago, ja również dziękuję Państwu za uwagę.